Halo, dzień dobry, z tej strony Tomala. Jak pewnie wiecie, poziom wody finalnie opadł i została odblokowana nowa miejscówka. Tutaj ten Coral Castle, czyli miejscówka od Aquamana. I wraz z tym został odblokowany też nowy taki mini event, nowe mini wydarzenie związane z tą kapsułą. Więc dzisiaj wam pokażę, jak tą kapsułę można uruchomić. Jak widzicie, tam w środku siedzi jeden kamyczek, tutaj na drugim miejscu pewnie siedzi Siona, która jest w karnecie bojowym. I dzisiaj pokażę wam, jak uruchomić ten oto stateczek. Z pierwszym, co musimy zrobić, to musimy sobie podejść w tamto właśnie miejsce, gdzie świeci się ta część do zebrania. Hop, podchodzimy, zbieramy sobie to. Ok, mamy. Wracamy do statku. Hop, instalujemy w tym miejscu. Ok, teraz pewnie słyszycie tutaj taki dziwny dźwięk, więc podchodzimy. Jak podejdziemy, hopa, tutaj rozwalimy sobie ten kamyczek, no to zbieramy sobie baterię. Ok. Wracamy do statku. Hop, instalujemy baterię. I musimy jeszcze jedną rzecz znaleźć, która znajduje się w tym miejscu. Teraz będziemy słyszeć dźwięk. O, teraz głośniej. Hop, mamy część tarczy. Wracamy. Instalujemy w tym miejscu. Pyk. Hop. I w tym momencie możemy uruchomić stateczek. Jak widzicie, odpaliło się odliczanie.
Czekamy sobie. Kulturka. Dobra, czekamy, czekamy. I pyk. Statek wystartował. W tym miejscu pojawiła się złota skrzynka i do tego wróciły zapomniane rifty. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi z riftami, to wchodzimy sobie do nich i one nas teleportują na maksymalną wysokość, gdzie możemy się przemieścić tak jakbyśmy byli na launchpadzie. Mam nadzieję, że poradnik Wam się podobał. Jeśli tak, jeśli jesteście nowi, nie macie jeszcze suba, to możecie zostawić, oczywiście z dzwonkiem, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli chcecie więcej takich poradników, to napiszcie w komentarzu. Z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia. Hej, cześć, pa pa.